Z, dlaczego jest ten problem? Następuje, myślę, że chodzi o, o wykształcenie, tak, że, że, że ktoś musi mieć, y, musi, musi być interdyscyplinarny, tak, czyli że ksiądz bądź ojciec zakonny takiego doświadczenia musiałby praktycznie zdać się do już na takiej wiedzy stricte takiej wielopoziomowej, w której to jest i psychologia, i też trochę teologia, to trochę tak, i też, i też yy, pytania, pytania również o powołanie życiowe, tak, jakie, jakie ktoś ma powołanie, tak, i, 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 i no i sprawa jest taka, jak, jak, jak mu pomóc, jak pomóc takiemu człowiekowi, tak, bo to um, czemu o tym mówię, bo, bo ja staję pod takimi dylematami, taki, mam takie dylematy, tam gdzie ludzie się mnie również pytają o rady, rozmawiam z, z ludźmi również z niepełnosprawnościami, tak, i tutaj z, z młodymi, ze starszymi.
Mhm. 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 Mhm.
No i, no i to taka, widzę, widzę ten problem tam, gdzie y, ile razy ja tego nie widziałem, tam gdzie y, tak osoby y, y, zwykle, zwykle mężczyźni, mężczyźni z niepełnosprawnościami się tak y, zauracali w, w, w młodych, młodych czy starszych y, y, kobietach. No i pojawia się problem na zasadzie właśnie duchowym, tak? Jak to, jak to, jak to ugryźć, jak pomóc takiemu człowiekowi, tak?
Mhm.
I wiem o tym, że mm, ksiądz i ojciec zakonny, no, mogą mieć z tym problem, tak? Więc, więc raz, raz jakby sami, y, y, będąc osobą z niepełnosprawnością, jakby, jakby przeżywam takie kwestie, więc wiem, jak, jak to wygląda, tak?
Mhm.
I tutaj, y, i, i tutaj y, poznałem takich ojców zakonnych, którzy, którzy do tego tematu podeszli rzetelnie i tak, tak, y, umieli jakby, umieli, umieli dobrze, dobrze mm, poprowadzić człowieka do, do Pana Boga w Trójcy Przenajświętszej.
Mhm.
Ja teraz mówię tutaj, to temat jest, temat jest dosyć szeroki i, i też, i też, i, no i głęboki, ale, ale wiem o tym, że należy, należy o nim mówić i go, i go dotykać, tak?
Mhm.
A, ale to da się zrobić bardzo, bardzo merytorycznie, tak jak powiedziałem, i z klasą, z kulturą, tak? I bez, bez takiego też, um, z jednej strony bez nadęcia, a z drugiej strony bez takiego, to jest też po prostu prawdy, tak?
Mhm. Mhm.
Że, że, gdy, że gdy, jak kiedy na przykład ktoś grzeszy, po prostu powie, po prostu mu mówi, że to jest grzech, grzech ciężki albo lekki, tak?
Mhm.
To zależy, to zależy od, od grzechu, albo że albo robi dobrze, bądź źle. I, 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 i więc, a więc z jednej strony nie, nie deprecjonuje samego zachowania, tak, czy, czy człowieka, a z drugiej strony jest to, jest to po prostu robione y, rzetelnie, z klasą, merytorycznie.
Mhm. A, bo teraz, bo, bo są jakby chyba dwie rzeczy, o których mówisz. Jedna to jest kwestia tego, żeby tak jakby formacji takiej duchowej, a druga rzecz to, to dotyczy takich spraw życiowych bardzo, jeżeli chodzi o, znaczy wiadomo, że duchowość się przeplata z życiem takim codziennym, natomiast chodzi o takie, no, no, formacja jednak to, to chodzi o, o konkretnie ukierunkowanie jednak troszkę na, na Pana Boga i relację z Panem Bogiem, prawda? A, ale jeszcze oprócz tego właśnie w, szczególnie w przypadku osób z niepełnosprawnościami jest szereg takich życiowych kwestii, które też trzeba zaopiekować, tak, w tym duszpasterstwie.
Y, tak, w przypadku, właśnie, tak chciałem ci właśnie, właśnie powiedzieć, znaczy, że, że w przypadku osób z niepełnosprawnościami jedno, jedno dotyka drugie.
Mhm.
Bo na przykład y, ja ostatnio mówiłem takiej y, młodej, młodej skrzypaczce, pani, pani, tak to mówiłem jej, że i, i, i też ten była bardzo taka, nawet powiem szczerze, zaintrygowana, jak ja to powiedziałem, że, y, że, że, że życie osób z niepełnosprawnością ruchową, w takim stopniu jak ja mam, jest życiem ogólnie dosyć frustrującym.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie mówię, nie mówię złym, nie, nie, pięknym, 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 ale, ale no, no frustrujące, bo na przykład ja tego, że nie ma, że niczego, niczego nie zrobię, to ja muszę poprosić kogoś, tak, jak o, o na przykład obrócenie z boku na bok, jak śpię.
Mhm.
Bo na przykład, bo no, bo leżę ciągle na innym boku, no, w pewnym momencie, no, tak, drętwieje się ci pół ciała i cię, no to boleć, tak? Albo na przykład, nie wiem, musisz poprosić o podanie kawy, herbaty, obiadu, kolację i tak dalej, i tak dalej, tak?
Mhm. Mhm.
I, i ale to cię yy, raz za raz, aby jak ktoś nie może i czekasz, prawda? Albo ktoś na przykład yy, nie przychodzi, bo to mi się, bo też mi się te, tak zdarzało, że, tak, człowieka kogoś prosiłem o pomoc. To się zgodził i nagle nie przychodzi, bo zapomniał, tak? I potem mi co zrobić?
Mhm.
No, no musi sobie jakoś radzić, tak? Ale ci to frustruje. I, i, i każda taka rzecz, no to to ci jakby coraz bardziej cię frustruje. I musisz się jakoś nauczyć y, radzić z tymi y, nerwami. Ale nie mówię, ja nie mówię, y, proszę, proszę.
Emocjami też, nie? Emocjami też. Mhm.
Tak, tak. Bo, i, i to, to, nie są, to nie są takie nerwy, że aż miota to <laughs> Tylko, tylko, tylko uwaga, jeśli nie nauczysz się z tym radzić, to będzie to miotało w końcu.
Mhm.
Będzie. To, to, to są takie małe spineczki, małe kamyczki, no ale w końcu po każdego człowieka takie małe kamyczki by się przał, tak? I, i, i właśnie dlatego, dlatego mówię, że to takie właśnie y, małe kamyczki wpływają na również życie duchowe.
Mhm.
No bo jeśli ty człowiek jest frustrowany, to samo patrzy się, patrzy się na wszystkich, na całą rzeczywistość otaczającą cię.
Mhm. Tak. Mhm.
Również na innych ludzi, również na Pana Boga, który, który jest najświętszy.
Mhm. Tak. Tak, bo mamy jedno serce, prawda?
I, i, na,
No.
tak, tak, i na swoje miejsce również wewnątrz świętego Kościoła katolickiego, tak?
Mhm.
I, i, i no, właśnie, właśnie dlatego, właśnie, dlatego właśnie mówię o tym, o tym, o tym właśnie sferze i, i tej, i to się tak, to się tak ładnie, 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 tak, ładnie dodam, że sfera budownictwa, tak, ale również takiego po prostu życia, ona okazja również, pozdrawiam księdza Staśko, bardzo, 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 bardzo fajny ksiądz.
Mhm.
I, i, i od razu taka, taka anegdotka humorystyczna, na troszeczkę na, na rozluźnienie. Mianowicie, Basiu, szanowni nasi widzowie, ja poznam księdza Stanisława Staśko bodajże, tak, na studiach Świętej Teologii Katolickiej, na doktoracie. I on, i on starszy ksiądz, i ze mną zaczął rozmawiać i mi powiedział, że on był duszpasterzem dla osób z niepełnosprawnością. Ja powiem, ja powiem sobie, tak, nie, w takiej byłem butli, chyba nie. I on powiedział, powiedział tak, chcesz herbatę? Masz. I mi dał w taki sposób herbatę, że, że już momentalnie wiedziałem, że on był kilkanaście lat. Że to nie było rok, to nie było dwa lata, tylko kilkanaście lat. I I ja tego, ja tego, Basiu, nie wytłumaczę tego, tego teraz, tylko nawet w podaniu kubka było coś takiego, że ta herbata mi się nie wylewała, nie przelewała.
Mhm.
Po prostu i, i, i po takim, nawet, nawet takim milisekund był taki, że już to wiesz, że już po prostu, że to już wiesz.
Z namysłem po prostu. Z doświadczenia wynikało to, tak?
Tak, tak, że to już wiesz, że to już wiesz.
Mhm.
I to jest taka wiem o tym, że, że, że ksiądz Staśko po prostu, no właśnie, jakby zjadł zęby, tak, ale to musiał być lata.
Mhm.
To musiała być lata, to, to, to musiała być również pewna wiedza też i, i tak dalej, tak? Tylko i, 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 i ja mówię, to jest specyficzne duszpasterstwo, tak, z osób z niepełnosprawnościami, to nie jest, to, to nie są duszpasterstwa, ale bym powiedział łatwe, bo, bo wiem o tym, że nie są łatwe, bo to jest na przykład, jest taki problem, że też poruszyć tą, tą kwestię, że na przykład są niektóre osoby z niepełnosprawnością, które są leniuszkami.
Mhm. Mhm. Mhm.
To znaczy ja też jestem, jestem leniwy, ale niektóre są leniuszkami w dość specyficzny sposób. To znaczy, mówiąc, mówiąc leniuszkami, nie trywializuję, nie, nie banalizuję problemu, tylko mówię tak po prostu humorystycznie, tak?
Mhm. Mhm.
Ale, ale o co mi chodzi? Że, że usprawiedliwiają swoje nieludztwo, swoją, swoją niepełnosprawność.
Mhm. Mhm.
Jak ty, osoba pełnosprawna, powiesz im, słuchaj, no to się przekręcone, trzeba słuchać świat. Ale, ale to ktoś ci może powiedzieć, a skąd ty wiesz, a, a skąd ty możesz powiedzieć, ty chodzisz, tak?
Mhm.
Ale tak naprawdę, no to jest takie, no, no, dosyć postawa, no, no bardzo słaba, a mówiąc słaba, mam w znaczeniu nierozwojowa. Nawet, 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 nawet no tak regres, no może tak może to każdy może tak wytłumaczyć, bo ja mam, nie wiem, nie wiem, tak, negatywa, czyli brunetką może powiedzieć, bo jestem brunetką, albo mam mądre oczy, albo mam coś tam, tak, albo mam, mam liczę wzrostu, tak, albo jestem wysoka, niska, nie wiem, taka, siaka, taki, siaki, owaki, no to każdy może się tłumaczyć, ale, ale jeśli to jest obiektywnie złe, no to jest złe, jeśli coś obiektywnie dobre, czy bardzo dobre, no to jest dobre i bardzo dobre.
Mhm. Mhm.
I, i, więc, więc to też trzeba, jakby to ksiądz, ksiądz nie może się też chciał się tak krępować, się mówiąc prawdę, tak? Bo poznajcie prawdę, a potem...
Tak, ale to jest to ważne, bardzo ważne, co powiedziałeś właśnie, że to kwestia jest taka, że Bo to, to w ogóle jest szerszy temat też, bo to, to jest kwestia samodzielności, tego, że nie, nie powinno się w sumie pomagać ponad to, co jest konieczne, tak, żeby też nie robić z osoby z niepełnosprawnością, jakby nie dodawać jej nie, niepełnosprawności w takim nie, byciu nieporadnym, kiedy ona może pewne rzeczy zrobić sama, tak? I tak samo jeżeli chodzi o, o kwestie, nie wiem, moralne, etyczne, no to jakby e, oczywiście są pewne okoliczności, które łagodzą pewne sytuacje, ale nadal to obowiązuje taką osobę z niepełnosprawnością.
Tak, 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 tak.
I to chyba to jest to, co mi się wydaje, chciałeś trochę poruszyć, nie?
Dokładnie. Nie, nie, nie ująć. Tak, to znaczy yy, miałem, miałem to jako, jako, jako yy, młodszy, doświadczyłem tylko jako yy, jak byłem młodszy, a to jak mówię ostatnio też, że, że ja jako osoba z niepełnosprawnością yy, muszę trochę więcej sam się yy, moralnie trzymać.
Mhm.
Dlaczego? Bo już tak nawet usłyszałem kilka razy w życiu, nawet pan, kilka razy w życiu, że a, ty jesteś z niepełnosprawnością, to jak ty to zrobisz, to no tak, okej, bo musisz sobie czymś rekompensować, jakby, nie?
Mhm. Mhm.
W znaczeniu, nie?
Mhm.
Ale to właśnie o to chodzi, a właśnie nie o to chodzi, właśnie, właśnie, właśnie i w duszpasterstwie właśnie, to właśnie dlatego mówię o tym, o tym właśnie, że grzech, no to jest grzech i, i to, to właśnie, tak jak właśnie świetnie powiedziałaś, generalnie wręcz są pewne rzeczy, które oczy, oczywiście, oczywiście tłumaczą, oczywiście mogą w pewnych, w pewnym w pewnej sferze również łagodzić, ale, ale no nie można re, re, relatywizować rzeczywistości, a tym bardziej grzechu.
Mhm. Mhm.
Tak?
Tak, ale to też jest kwestia tego, że tak jak mówiłeś, jeżeli się nie wymaga trochę od osób z niepełnosprawnością, tak właśnie w duszpasterstwie, no to może rzeczywiście nie być tego rozwoju, który na przykład mógłby być, nie, w, w ich przypadku. I, i że każdy człowiek potrzebuje, potrzebuje jakiejś tam stymulacji też intelektualnej i, i,
Tak.
i to, to szkoda by było pozbawiać właśnie ich, nie, tego, bo, bo to wcale nie oznacza, że jakby to, to, że na przykład osoba, nie wiem, jest na wózku inwalidzkim, to, że nie jest zdolna do jakiejś właśnie, no, no, sam jesteś zresztą przykładem, nie, tutaj i, i doktorat i tak dalej, także to, to, to nie ma żadnych, no.
Tak, a z drugiej strony dziękuję, dziękuję.
Także to tak, to myślę, że to jest ważne to, co mówisz, nie? I, i ta formacja. I...
A z drugiej strony, tak, a z drugiej strony, bo jeszcze chciałbym poruszyć, przepraszam, bo już długo, długo wywiad to trwa i to bardzo, bardzo długo.
Mhm.
A, myślę, myślę, że jest też istotne, że osoby pełnosprawne, które, które są w tym duszpasterstwie, i to, to wiem, że mało kogo się w ogóle pyta również do osób pełnosprawnych w duszpasterstwie, dlaczego ty jesteś?
Mhm.
W tym akurat duszpasterstwie, nie? Co to mu powoduje? I o to powinno się uważam zadać pytanie, ja to mam pełnosprawnym i z niepełnosprawnościami, tak?
Mhm.
Znaczy osoby, osoby z niepełnosprawnościami, to, to, to odpowiedź jest prosta, no bo jestem, bo, no bo tutaj otrzymam pomoc, tak, taką fizyczną.
Mhm.
I, i, no i to jest, i to jest, to jest odpowiedź, okej, no ja tak mam fizyczną jestem, czyli to, to jest odpowiedź, no, to już nie dlaczego jestem fizyczny, bo mogę być w innych duszpasterstwach, ja jestem z niepełnosprawnościami, ale ta odpowiedź jest, jest dobra.
Mhm. Mhm.
To, to, bo to nie chodzi o to, żeby była zła odpowiedź, tylko w ogóle było pytanie, zastanowienie właśnie.
Mhm.
Tak jak mówimy o tym myśleniu, tak? Tak jak mówimy właśnie, właśnie o, o, o myśleniu w ogóle. I, i, ale ja też się spotkałem z tym, że osoby pełnosprawne, które są, szczególnie w duszpasterstwach dla osób z, z niepełnosprawnościami, jest, te osoby pełnosprawne są dosyć, y, oczywiście nie, general, nie, gener, nie generalizuję, ale mają specyficzną, specyficzne jakby, jakby to powiedzieć, yy, nie jestem psychologiem, nie będę ściśle mówił pojęć psychologicznych, ale mają, mają specyficzne życie wewnętrzne, albo, albo są takimi specyficznymi ludźmi, czyli, czyli na przykład yy, niekiedy mają ciut zaniżone poczucie własnej wartości.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tak. To, to, to to jest zrozumiałe, bo jak komuś pomagasz, to wtedy no czujesz się lepiej. To jest, to jest okej. I, i uważam, że to jest super, że to, że zupełnie można tylko zgłaszać.
Mhm.
Jak nie wiem, że, że ja pomagam, nie wiem, ktoś mnie kopie, a mu pomagam.
Tak.
Nie, nie, to chodzi o szacunek, tak? To chodzi o to, żeby osoba z niepełnosprawnością tylko dała wdzięczność, podziękowała i tak dalej, tylko, tylko mm, mi chodzi o pewną, o pewną taką, o pewną proporcję, o pewne proporcje. To znaczy, że, że pomagam, ale to jest z tyłu głowy, czy ja mam coś takiego, że czy ja to, dlaczego, dlaczego ja to robię? No, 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 no bo czuję się fajnie.
Tak, jakie, jakie są intencje?
No to jest okej.
Mhm.
Okay. Proszę, proszę, przepraszam.
Jakie są intencje, motywy?
Tak, tak.
Mhm.
Tak, tak, no i no ja to widzę naprawdę, że tak ma, no, że, że ludzie są bardzo, bardzo dobrzy i, i ludzie chcą pomagać. I to jest, to jest piękne. I, i to jest, to jest, jakby nie mam, w ogóle byłbym głupi, jakbym miał coś przeciwko temu, tak?
Mhm.
Tylko właśnie, czy, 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 czy ja o tym myślę i, i czy ja tak jestem odpowiedzialny za, za swoje czyny, tak, tak, bo o to, o co chodzi, że yy, znowu mam takie doświadczenie, że, że byli ludzie wchodzą na duszpasterstwa, yy, wyjeżdżają na obozy wakacyjne i tak dalej, gadają, yy, wchodzą w relacje, ale później nagle odchodzą, tak? I nic o tym nie mówią.
Mhm.
Nie komunikują się. Tak, oczywiście taki problem, taki problem również jest w duszpasterstwach osób pełnosprawnych.
Mhm.
Oczywiście, tylko tam wchodzimy na poziom taki, taki po prostu prozaiczny, na poziom życia, to znaczy, że jak ty pomagasz w tak intymnych rzeczach, jak na przykład, żeby kogoś ukąpać, po prostu, tak?
Mhm. Mhm.
Że ty komuś pomagasz, no, no, w ubikacji ustalmy, tak? To yy, albo w karmieniu. To są rzeczy takie dosyć, no, ciebie nikt nie karmi, albo, albo większości inaczej widzów, tak? Więc to, to są rzeczy dosyć yy, takie zwykłe, ale właśnie te zwykłe, te zwykłe rzeczy są najbardziej również niekiedy intymne, tak?
Mhm. Mhm.
I, i w pewnym momencie ktoś znika, no to ktoś nie zostaje w ogóle to, to może być, to, to nawet nie może być. To jest takie, no moim zdaniem, takie właśnie nie, nie, jakby, jakby zaburzone jakoś takie relacje.
Ale mówisz teraz o wolontariuszach?
Tak, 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 nie?
Mhm.
I, i to też, i to, i to też o tym się nie mówi.
Mhm.
W sumie nie wiem, czemu o tym się nie mówi. No to jest bardzo ciekawe, czemu o tym się nie mówi, <laughs> że, że
Ale chodzi ci o to, żeby, że ci wolontariusze powinni utrzymywać później kontakt z tymi osobami z niepełnosprawnością? Czy... Mhm.
nie, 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 nie.
Mhm.
Czy powinni, czy nie powinni, to jest to, to chodzi tylko o nich, tylko mi chodzi o komunikację.
Mhm. Okej.
O komunikację.
Mhm.
Nie, o komunikację.
Mhm.
Że, no właśnie, że, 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 że yy, komunikacja.
Okej.
Ja jestem tylko na wyjazd, nie?
Mhm.
Tylko na wyjazd. Nie, jakby nikt nic więcej. I to też jest dobre.
Mhm.
Właśnie, właśnie to chodzi o to. To, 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 to nie jest złe, że ktoś powinien tam iść być do końca życia świata w ogóle i jest nie, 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 tylko, tylko, tylko chodzi o to, żeby, żeby ktoś komunikował tego.
Mhm.
O co, o, o co mi chodzi? Po, po co ja jestem tu, a nie gdzie indziej? Ale temat to jest nie tylko problem duszpasterstwa osób z niepełnosprawnością, z osób z niepełnosprawnościami to jest w ogóle problem y, życiowy, jak, jak ja widzę, bo to ostatnio analizuję, że człowiek ma problem z tym, żeby wiedzieć, gdzie jest i po co jest i dlaczego, tak?
Jasne. Mhm.
<laughs> Ale, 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 ale to się, to się jeszcze bardziej uwypukla te problemy właśnie duszpasterstwa dla osób z niepełnosprawnościami, uważam.
Mhm. A mam takie...
Tak na mnie...
Mhm.
Hmm?
Przepraszam, nie, bo chcia-, chciałam cię zapytać, a jak według ciebie, jaki model jest lepszy? To znaczy, że, czy żeby rzeczywiście te duszpasterstwa osób z niepełnosprawnościami były oddzielnie, czy może żeby one były łączone? To znaczy, to tak jak chodzi mi o taki sam w zasadzie problem jak w szkole, nie? Że albo są klasy, czy, czy wręcz szkoły, no nie wiem, specjalne, które są odrębne, albo są szkoły, gdzie w jakiś sposób się włącza osoby z niepełnosprawnością do klas i myślę, że tak samo tutaj może być różnie na poziomie duszpasterstw. Co według Ciebie by się bardziej sprawdziło?
Hmm? Ja mówię oddzielnie.
Mhm. Oddzielnie.
Oddzielnie.
Okej.
Bo oddzielnie. Tak. Bo to jest tak jakby, to jest tak, to jest tak jakbyś, to nie, to nie chcę mówić personalna, a po prostu tak, jakby kto ci powiedział, że powinien być połączony z duszpasterstwem małżeństw z duszpasterstwem dla singli.
Mhm.
No ale to przecież, no ale to jest, to jest inna, inna specyfika duszpasterstwa, albo duszpasterstwo akademickie Beczka z Chrystanem powinno być połączone, no ale to jest inna specyfika, tak, w ogóle inna metoda yy, tutaj, tutaj jakby, jakby yy, duszpasterzowania, ale tak, to, to, tak, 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 więc to, więc to, tak, więc tutaj odpowiedź, odpowiedź jest, jest, jest dla mnie jest, jest tak, wyjątkowo prosta.
Mhm. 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 Inne potrzeby też, nie? Mhm.
<laughs>
Nie, bo ja myślę w kontekście takim oswajania się, nie, z niepełnosprawnością i do, może dla, i to, to jest właśnie też jeden z głównych motywów, dla których się myśli o tym, żeby łączyć, prawda? Ale, ale może, no, tak jak mówisz, nie, to, to są inne też potrzeby i no, może tak być rzeczywiście.
Wtedy znowu, znowu posłużę się, Basiu i szanowni nasi widzowie, przykładem naszych wielkich ojców dominikanów w Krakowie, że y, katolicka klika wywodzi się z beczki, czyli z duszpasterstwa akademickiego.
Mhm.
I, i, i w ogóle i, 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 i jest, jest ciągle związana z dominikanami. Ciągle, ciągle od początku do teraz.
Mhm.
I, i to jest tak, że to jest super, bo y, obecny duszpasterz Beczki, ojciec Maciej Hanaka, którego również bardzo gorąco pozdrawiam, on Nawet sam był na rekolekcjach na Jamnej w zeszłym roku pańskim, Anno Domini dwa tysiące dwudziestym czwartym, przed świętami wielkanocnymi Zmartwychwstania Pana Jezusa Chrystusa. I tam właśnie sam miał, sam miał y, rekolekcję dla, dla y, kliki. No i, i sam był na obozie nawet. Y, można powiedzieć, że dzięki niemu tam studenci niektórzy również pojechali na obóz. Tak?
Mhm.
I to jest super, uważam, bo, bo w takim razie ci młodzi ludzie są w innym duszpasterstwie, po prostu jest potrzeba, no to duszpasterstwo mówi, no pojedźcie, nie? I sam, nie? Jakby no samo, i, i on nie musi, on nie musi siłowo wydelegować, ty jedziesz, ty jedziesz, ty jedziesz.
Mhm.
Nie, tylko to już będzie już przychylny, tak? Już, już nam coś powie, albo już będzie nawet, nawet na rekolekcjach, no to, to już y, kogoś no, przynagla, tak?
Mhm.
Że skoro był ojciec duszpasterz, no to da się z nimi żyć, da się w jakimś razie.
Mhm.
A może nam da się ich lubić, kto to wie. <laughs> Tak, tak. Tych ludzi z niepełnosprawnościami. No więc ym, właśnie to jest dla mnie to jest właśnie idealne, żeby, żeby takie duszpasterstwo było, było.
Mhm.
Y, nawet jak, to, nawet jak, jak, jak y, święty Jan Paweł drugi, wielki papież, piękny papież Polak, w swoich, w swoich encyklikach społecznych y, dał taką, dał taką y, bardzo zasadę preferencyjnej opcji, opcji na, na rzecz ubogich. To znaczy, żeby osoby, które potrzebują najba-, najwięcej pomocy, były w środku życia społecznego świętego Kościoła katolickiego.
Mhm.
W środku, tak? I, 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 i ja za tym jestem właśnie, żeby były w środku, ale żeby nie robić y, kogo, kogo moglu, czyli, czyli że nie, jakby żeby nie mówić, że nie potrzebują, bo potrzebują osoby, tak, które, y, które po prostu ksiądz kancelarczyk prowadzi, tak, ma pomoc dla samotnych, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikt nie mówi, że samotne matki nie potrzebują pomocy, no bo potrzebują pomocy, tak? Ale to, że potrzebują pomocy, to nie znaczy, że są same gorsze, wręcz przeciwnie, tak?
Mhm.
I, i, i tak dalej, i tak dalej. To są wspaniałe kobiety, którym należy pomóc. I, i rzetelnie pomóc, majsternycznie pomóc.
Mhm.
Tak samo, tak samo z osobami z niepełnosprawnością i z duszpasterstwami dla osób z, z, z niepełnosprawnościami, tak? I, i, i to jest, i, i właśnie, właśnie dla mnie to jest taki modelowy przykład właśnie Dominikanów w Krakowie, to nie właśnie duszpasterstwo jest cały czas zasilane przez właśnie beczki, przez w ogóle osoby, które
Mhm.
Na przykład dwa wykłady do roku, czy nawet więcej, więcej, czemu dwa więcej. Na przykład z ambony klinikę można sobie powiedzieć, tak?
Mhm.
Potem na Krótkankach również katolicką klinikę mogą ludzie poznać i, i po prostu i pojechali na obóz.
Mhm.
I tak się, i tak się nieraz zdarza, że ludzie tak jeżdżą. I, bo moi przyjaciele, tak, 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 tak znaleźli w
Mhm. Super, Bawer. Dziękuję Ci bardzo za tą rozmowę, bo tutaj dużo fajnych rzeczy padło i, i takich no, istotnych, nie, dla osób z niepełnosprawnością, szczególnie właśnie tą niepełnosprawnością ruchową. No, takich rzeczy, które, no, takich rzeczy, których powiedzmy, które się zna bardziej od środka niż być może wiele osób tego nie zauważa tak z zewnątrz.
Dziękuję.
Także tym bardziej myślę, jest to cenne, żeby to o tym powiedzieć.
Bardzo.
Także dziękuję Ci jeszcze raz.
Bardzo, bardzo dziękuję. Byłem też też telefony Basiu, że mogłem ci udzielić wywiadu i byłem też telefony, że mogłem wystąpić przed naszymi szanownymi widzami. I oczywiście służę, służę zawsze, zawsze pomocą.
Dziękuję.